Witam Was, tutaj Football Maniac. Zdobyłem dzisiaj album do kolekcjonowania naklejek Champions League 2013-2014. Sądzę, że będę zbierał trochę tych naklejek, ponieważ no, karty są po pierwsze drogie, a po drugie już teraz trafia mi się strasznie dużo powtórek. No to tak, mam jeszcze multipaka, gdzie mamy 36 naklejek, 6 saszetek plus 6 dodatkowych naklejek, gdzie mamy m.in. naszego Roberta Lewandowskiego, Riberiego. Także mamy tutaj fajne takie 6 saszetek. No, 6 naklejek. Mam tutaj nowy papierek już. I mamy 6 saszetek z naklejkami. Aha, jeszcze zapomniałem. Dodatkowo w albumie mamy 6 naklejek takich wkładanych w strony. O, tu jest druga połówka, nie wiem, czy widać. Ok. Tak wygląda saszetka. To zaczynamy otwierać. Mamy ich do otwarcia 6. Zaczynamy sezon z naklejkami. I mamy tak, już mamy Aleksandru Borcanu. To jest karta chyba in action, z tego co zdążyłem zauważyć. Mamy jeszcze Marco Diaza, Ezekiela Garaya. Jest piłka Champions League z tej edycji. Mam już dwie specjalne naklejki, bardzo fajnie. No jeszcze mamy kogoś z Wiktorii. Muszę szybko otwierać te saszetki, bo kończy się mi bateria w telefonie. Ale mam nadzieję, że się nie rozładuje. Ok, druga saszetka. Mamy Diego Costę, Shibera, De Jonga, Tosicza i Bakosa. Ok. To tutaj nie było żadnej specjalnej. Mamy.